Witam gości w kameralnym salonie ukochanej fanki byłych antyków z pasją. Dziś prywatna galeria porcelany Marka Kruczka, z którymi przyszło mi kiedyś literacko współpracować. Oraz wielbicielki artystów, oryginałów, tych najskromniejszej reklamy, ale wymagającym anturażu na tę okoliczność. Bożenka Adolfina, antykwariuszka. W czternastym moim poetyckim zbiorze wierszy, cyklu, zapoznam drogich gości z przygodami moimi, współczesnym Amorem, którego wizerunek fizyczny utrzymany jest anonimowo, który w porównaniu ze starożytną legendą ma odbicie w rzeczywistych sytuacjach pośród pragnień, marzeń, tajemnic i tym samym, czego nie można ukryć będzie tutaj, wpływu na intymność, otwartą czy w kamuflażu. W moim cyklu przygód z Amorem nic nie stało się bez przyczyny, ani marynistyczne, ani bukoliczne. Dzicz arkadyjska prymitywna, z duchem zmaterializowanego Amora, od Arkadii wyobrażonej do Arkadii doświadczonej, raz jako mit, raz jako bohater zjawy dorosłej, zmysłowej. Nie psotny chłopiec z łukiem, symbolem szybkiego zakochania, będzie występować. I nie występuje jako Eros w Mare Nostrum. Muszę powtórzyć tu, co już napisałem w sieci i było odpowiedzią na recenzję internetową krytyka Lesława Czaplińskiego. Se non è vero, a ben trovato. Jeżeli to nawet nie jest prawdziwe, to jednak dobrze wymyślone. Mając naturę samotnika, Amor występuje prawie samotnie i dla siebie, będąc przewodnikiem w lotach od dziczy do morskich fal, a poza nimi stykając się z różnym obcym terenem. Motto na początku tomiku, zaczerpnięte z książki krakowskiego pisarza, zapomnianego świetnego pisarza Ryszarda Kwisia. Anioły płakać będą. Zabezpiecza moją myśl i także powinno odbiór czytelnika przed mylnym osądem malowania jakiegokolwiek pejzażu, choć pozornie tytuł cyklu wyraźnie wskazuje na morski.
Nie bój się morza, sztormów, trudu i niebezpieczeństw związanych z żeglowaniem, ale unikaj portów. Porty są niedobre i dla statków, i dla ludzi. W portach rdzewieją statki, a ludzie schodzą na psy. W posłowiu napisano, iż Arnold Samsonowicz jest poetą aporii w poetyckiej archeologii sentymentalnej, czyli w niejednym zamkniętym kluczu niejednoznacznych odpowiedzi, mówiąc potocznie jakby o rzeczy wywróconej do góry nogami, od której pewników nie można odstać. Ze źródła bliskiego mojemu sercu, które żywi się Amorem, nawet po zejściu z nim w ciemność Arkadii i braku plastycznych opisów morza. Morze żywiołem pulsującym wewnętrznie, nie pejzażem, energią przejścia od Arkadii wyobrażonej do doświadczonej. Morze jest ono warunkiem tego cyklu i w ten sposób widokiem wody. A jakżebym mógł mieć przygody z okrutnym Erosem, absolutnie nietożsamej idei jak Amor, a dziwnie nieodróżnianej. Żalił się nad Erosem Anakreont z Teos. Eros uderzył mnie maczugą, niczym żelazem, i wrzucił wąwóz wprost w wody potoku. Amor rzymski, powszechny wariant greckiego Erosa, może z nami egzystować spokojnie tego wieczora. A miłym gościom dzisiejszej nocy życzę gorąco, aby z Amorem, mitologicznie przekopiowanym, gwiazdą dopatrzoną u swego łoża, zawsze dokonywali najszczęśliwszych lotów ku dobru i poznaniu, w których rozgrywają się życiowe partie nad eskadrą ptaków, czy arkadyjskich, czy bałtyckich. Mare Nostrum z Arkadii Amora.